No cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do wspólnego gotowania znowu w szybkowarze. Pokażę Wam dzisiaj, jak robię gulasz wołowy w szybkowarze. Potrzebuję do tego wołowinę, już ją pokroiłam w taką dość grubą kostkę. Do gulaszu wezmę pokrojoną w kostkę cebulkę i jednego ogórka kiszonego. Do tego będzie dzisiaj makaron i kasza gryczana. Zapraszam na wspólne gotowanie. No i tak, możemy zaczynać. Wszystko przygotowałam. Tak, jak mówiłam, pokrojona wołowina, marchewkę już sobie, cebulkę już sobie pocięłam. Do obsmażania gulaszu użyję smalcu i przyszykowałam już sobie moje, jak zwykle ulubione delikaty, paprykę, pieprz i dzisiaj do zaostrzenia smaku gulaszu użyję sobie trochę chili, suchego chili. No i posypię jeszcze trochę solą morską. Możemy zaczynać. Nastawiam mój palnik na średnio gorący. Nie, mam od jedynki do dziesiątki, nastawiam go na ósemkę. Wrzucam mój smalec, żeby się roztopił. Jak smalec będzie już gorący, to będziemy obsmażać wołowinkę. Taki szybkowar bardzo szybko się grzeje. Bardzo fajnie. Tak, dzisiaj występuję w rękawiczkach, ponieważ denerwuje mnie to, że jak kroję cebulę, to potem ręce nieprzyjemnie pachną tą cebulę i muszę potem kombinować cytryną i tak dalej, innymi rzeczami, żeby <coughs> ten zapach wyszedł. No i będę mięso nakładać po prostu ręką do tego garnka, dlatego sobie wzięłam te rękawiczki. Już jest gorący tłuszcz, wrzucam mięso. Mam dość sporo tego mięsa, na pewno kilogram.
No i tak, teraz to pięknie mięso podsmażę. Jest godzina pół do trzeciej. Zobaczymy, jak długo, ile czasu nam to zajmie. Bo jak w poprzednich filmach opowiadałam, jest to bardzo oszczędne, jeżeli chodzi o czas gotowania czy pieczenie w szybkowarze. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam z gulaszem. Podpędzę trochę prąd. No w każdym razie wiecie dokładnie, że zrobienie gulaszu trwa w zasadzie dość długo. Zobaczymy, na ile czasu zajmie mi robienie gulaszu w tym szybkowarze. Czekam teraz, aż woda się odparuje z tego mięsa. To jest normalne, nie martwcie się, że nagle jest dużo wody i się nie smaży mięso. To jest normalne, że woda z niego wychodzi i musi trochę odparować i będziecie pięknie dalej podsmażać mięso. Przyszykowałam sobie jeszcze też ogóreczka, którego dorzucę. Tyle wystarczy na taką ilość, bo inaczej jest za bardzo, smakuje za bardzo, za dużo ogórkiem. To zresztą zależy, jak kto lubi. Ja osobiście lubię gulasz z posmakiem ogórka kiszonego, ale można też zrobić z papryką świeżą. Też bardzo smaczny jest taki gulasz. Dzisiaj robię z ogóreczkiem. Mięsko się robi, a ja w międzyczasie przygotuję już sobie garnek. Jeden na ugotowanie makaronu, a drugi na ugotowanie kaszy gryczanej. Zobaczcie, co się dzieje w garnku. Mięso miało bardzo dużo wody w sobie. Trochę to potrwa. Chyba najdłużej potrwa same przygotowanie i opieczenie tego mięsa niż jego duszenie. Zobaczymy. Jestem ciekawa. Ostatnio jak robiłam gulasz, miałam dużo mniejszą ilość mięsa. Wyszło mi bardzo fajnie tutaj i miałam mniejsze kawałki tego mięsa zresztą. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam tutaj. Zrobiłam tego gulaszu chyba na 2 dni, ale to nie szkodzi, jak mi gulasz zostanie, mogę zamrozić i któregoś innego dnia znów podać na obiad. No już jest coraz lepiej. Zobaczcie, już jest lepiej.
No i tak, ja bardzo lubię, jeżeli wołowinka się lekko przypali. I tak też zrobię. To się przypala. Strasznie fajny zapach. A co będzie, jak dorzucę cebulkę? I ogórka. Okej. Myślę, że zobaczcie, jak to wygląda. Teraz wrzucam cebulkę. Pamiętacie, mówiłam wam, że mam taką fajną deskę łopatkę. Nie wysypuje mi się nic na zewnątrz z tej deski. Lekko tą cebulkę razem z tym mięskiem teraz podsmażę. Nie musi być dużo podsmażona. I zacznę powoli już przyprawiać wszystko. Oczywiście czerwona papryka. Mówię oczywiście, bo to jest oczywiście w mojej kuchni. Zielona i papryka, czerwona delikata i zielona delikata. Dzisiaj dodaję trochę soli morskiej, żebyśmy mieli trochę minerałów. Trochę pieprzu. Trochę czerwonej papryki. I dla zaostrzenia całości chili. Niedużo, bo chili jest bardzo ostre. No i teraz wrzucę jeszcze ogórka. Zaleję pół litrą wody.
I teraz bardzo ważne, trzeba obetrzeć bardzo dokładnie brzeg garnka, żeby uszczelka miała suchą powierzchnię do porządnego zamknięcia się. Zobaczcie, teraz to wygląda to tak. I zamykam garnek. Jest cały czas palnik na najwyższym stopniu. Zamykam garnek, przesuwając ten przesuwak do przodu. Garnek jest zamknięty. I zobaczcie, od razu uchodzi para tutaj w tym zaworze, który się za chwileczkę zamknie. Przestanie uchodzić para, to zawór będzie zamknięty. Zawór się zamknął. Teraz patrzymy, co się dzieje tutaj z tym przyciskiem. Oczywiście to już znacie z moich poprzednich filmików, jak to w moim szybkowarze działa. Podnosi się przycisk do góry. Na razie widać żółty okrąg. Za chwileczkę pokaże się jeden pomarańczowy okrąg i drugi pomarańczowy okrąg. I w tym momencie, gdy ukaże się drugi pomarańczowy okrąg, albo w zasadzie jak już zacznie się pokazywać ten drugi pomarańczowy okrąg, to zmniejszę podanie prądu na minimalne. Widzicie, drugi pokazał już się, pokazuje się trzeci, więc zmniejszam podanie prądu. U mnie jest od 1 do 10, zmniejszyłam na 1. Być może, że za chwilkę zacznie tutaj wszystko bardzo hałasować, to wtedy muszę odsunąć garnek, żeby się troszkę sytuacja w nim uspokoiła. Potrzebuje ta wołowina około 20 minut. Od tego momentu, jak ukazał się drugi pomarańczowy okrąg, od tego momentu liczymy czas duszenia gulaszu.
A ja w międzyczasie mogę wstawić wodę na makaron i wodę na kaszę. Aha, muszę Wam też pokazać, przesunęłam sobie ten mój szybkowar na słabszy palnik, bo nie potrzebuję takiej silnej dawki prądu, na słabszy, mniejszy, jest wszystko ok, ponieważ ten mam najsilniejszy palnik i muszę ugotować wodę na makaron, to by mi troszkę za długo trwało na słabym palniku, więc mogę spokojnie sobie poprzesuwać. Tu ugotuję wodę na makaron, na innym palniku ugotuję wodę na kaszę. Muszę Wam jeszcze powiedzieć coś. Wlałam do gulaszu pół litra wody, bo tak mniej więcej, żeby mięsko było przykryte, żeby to była wystarczająca ilość na sos. W normalnym garnku, gdy się gulasz robi, to trzeba jednak pilnować, co się w tym garnku dzieje, bo bardzo często woda wyparowuje i trzeba ją podlewać. Tutaj pozostanie ta sama ilość wody, którą wlałam. Nie muszę się martwić, że mi ona wyparuje, czy i mięso mi się przypali. Tak, mam przy balkonie, przy kuchni zaraz wyjście na balkon. Balkon nieduży, stół nieduży, ale że jest bardzo ładna pogoda, to mogę w międzyczasie przyszykować nam stół. No zobaczcie, mój piesek już jest pierwszy na balkonie. Jak szykuję już jedzenie, czy na stół ustawiać zaczynam cokolwiek na balkonie, czy w stołowym, to ona już czeka, już wie, że będziemy jeść. Fajna nasza psiuncia.
No i co widzę, że zjechał mi trochę drugi okrąg pomarańczowy. Zajęłam się czymś innym przez chwilę, nie pilnowałam tego. Muszę koniecznie podkręcić na wyższy prąd, bo nie wiem, no parę minut to na pewno było na dole, zanim zrobiłam talerze na stół. Musi mi się pokazać, bo ciśnienie się zmniejszyło za bardzo i przedłuża się czas duszenia mięsa. Powinnam w zasadzie wyjąć, zobaczyć to mięso, czy już jest w porządku, bo to by było już 20 minut, ale przedłużę trochę czas duszenia. Poczekam, aż będzie drugi pomarańczowy okrąg na wierzchu i wtedy od tego momentu parę minut poczekam, zanim otworzę garnek. Pokazuje się drugi pomarańczowy okrąg tutaj. Przywrócenie tego okręgu zajęło mi 2 minuty. Wcześniej na pewno były 3 minuty około, jak ustawiałam talerze na stół. Czyli, że muszę teraz doliczyć 5 minut. Właśnie odlałam już makaron. Poleci po prostu w takim pojemniku z przykrywką na stół. Kasza pójdzie do następnego pojemnika z przykrywką na stół. Zajmujemy się teraz gulaszykiem. Odsuwam garnek, szybkowar na chłodne miejsce na kuchence. Tam jeszcze nic nie było robione, jest zimny palnik. I powoli odpuszczam parę. Zanim otworzę ten garnek. Teraz po prostu nie dałoby rady go nawet otworzyć. Za chwileczkę się otworzy. Powoli, powoli odpuszczę parę, zmniejszę ciśnienie w tym garnku. Co chwileczkę po prostu trochę bardziej odsuwam ten przesuwak, czy jakby to inaczej nazwać, na zewnątrz. Wjeżdża przycisk na dół. I za chwileczkę usłyszycie takie stuknięcie, taki klik i mogę garnek otworzyć. O, teraz już się da otworzyć. Troszkę trzeba zamieszać tym garnkiem i możemy otwierać. Spod przykrywki przy otwieraniu zawsze cieknie troszkę ta para, która się tam osiadła, więc odłożę ją, przykrywkę na ręcznik. I teraz pokażę Wam, o, widać zresztą. Tak wygląda gulaszyk.
Widzicie, jest ta sama ilość wody, która była, ma bardzo fajny kolor wszystko. I teraz jest próba generalna. Będzie widać, zobaczcie. Hopla, mięsko jest mięciutkie. Czy dobre? Zaraz zobaczę. Jest bardzo gorące wszystko z tego garnka. Bardzo mięciutkie mięsko. Wyszło super. Przesuwam z powrotem na palnik i zarobię teraz tylko sosik. Kasza mi się już też kończy. Znaczy, już będzie w zasadzie ok, ale <clears throat> zrobię sosik. Bardzo fajnie wszystko wygląda. Zaklepię sosik. Używam po prostu mondaminu, do ciemnych sosów jest mondamin albo do jasnych. Tutaj oczywiście do ciemnego sosu. Fajny gulaszyk. Wyłączę już to wszystko. To znaczy, że wyłączyłam prąd pod gulaszem. Ale jest mięciutkie mięso. Muszę uważać, żeby się mi za bardzo się nie rozsypało. Praktycznie mam obiad gotowy. Proszę, fajnie. Super wygląda. Mogę to teraz przesunąć i zanim podam na stół, odsunę po prostu, zajmę się kaszą. Kasza bardzo fajna, sypka, wylądowała w pudełeczku z przykrywką, bo też pójdzie na balkon na stół. I już mam. Teraz mam tak. Makaron, kasza, wszystko ciepłe, gorące. Tutaj wrzucę gulasz. Gulasz też leci pod przykrywkę. Idę z moim trójniakiem na balkon.
Niunia pod stołem. Smaczne jedzonko na stole ze kaszą.
Łyżka przeszkadza.
Tu łyżka przeszkadza. Gularzyk z makaronem i ze kaszą.
Dlaczego tak mówisz?
Smacznego. I cóż, i to wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że spodobał Wam się film i takie przygotowywanie gulaszu w szybkowarze jest naprawdę o wiele, wiele szybciej i smacznie jest tak czy tak. No cóż, dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego razu. Cześć, pa pa, lecę na balkon na obiad.